Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Gruzja to piękne państwo znajdujące się nad Morzem Czarnym oraz zawierające w sobie piękne widoki dzikiego Kaukazu. Na świecie rozpoznawalna jest chociażby z pysznego chaczapuri, ale również i z tego, że właśnie Gruzinem z pochodzenia był Józef Stalin, a właściwie Józef Wissarionowicz Dżugaszwili, urodzony w Gori. Widzowie Stalowego Szoku kojarzą jednak ten kraj głównie za sprawą absolutnej dominacji w świecie podnoszenia ciężarów Laszy Talakadze lub też poprzez opisywane przeze mnie zmagania Konstantina Janashi, znanego również jako gruziński byk na scenie strongman. Nadszedł czas, abyście poznali kogoś, kto na przestrzeni ostatnich lat nie ma sobie równych w armwrestlingu. Przed wami ważący około sto siedemdziesiąt kilogramów, mierzący sto dziewięćdziesiąt jeden centymetrów wzrostu gruziński Hulk Levan Saginashvilli. Gruzińskie monstrum to siedmiokrotny mistrz świata, sześciokrotny mistrz Europy, zwycięzca Złotego Tura dwa tysiące siedemnaście, Vendetty All Stars z dwa tysiące osiemnastego roku oraz Vendetty Top osiem z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Pomimo zdobycia tak dużej liczby trofeów i bycia niepokonanym przez ostatnie cztery lata, informacje o życiu i treningu giganta nie są zbyt powszechne. Zmieniło się to dopiero, gdy spotkał się z próbującym swoich sił w armwrestlingu Larrym Willsem, który to postanowił przybliżyć widzom wymiary Levana oraz jego siłę w niektórych ćwiczeniach typowych dla siłowania na rękę. Zapewne wielu z Was postać Larry'ego kojarzy, ale w gwoli ścisłości kilka słów o nim. Larry jest przede wszystkim gwiazdą sportów siłowych, a największe sukcesy odniósł w trójboju. Jego najlepszy total to aż tysiąc siedemdziesiąt pięć kilogramów, a zawiera on rekordowe dla swojej kategorii dwieście dziewięćdziesiąt dwa i pół kilograma w wyciskaniu leżąc. Uczciwie byłoby więc uznać, że nie jest on przeciętnym śmiertelnikiem o przeciętnych rozmiarach. Jednak stojąc u boku Levana, Larry wygląda dość standardowo. By nie być gołosłownym, tak oto prezentują się wymiary kończyn górnych obu panów. Obwód nadgarstka w miejscu wyrostków rylcowatych, Wills dziewiętnaście i pół centymetra, Saginashvilli prawie dwadzieścia pięć. Obwód dłoni mierzony na kościach śródręcza, Larry dwadzieścia dziewięć centymetrów, Levan trzydzieści trzy i pół centymetra. Obwód przedramienia, Larry czterdzieści dwa, Levan prawie pięćdziesiąt jeden centymetrów. Tak dobrze słyszeliście, pół metra w przedramieniu. Rozmiar karabinu, czyli obwód bicepsa, Larry pięćdziesiąt dwa centymetry, Levan pięćdziesiąt osiem centymetrów.
Takie liczby dają dopiero pewien obraz na to, jak monstrualne ręce posiada Gruzin. W końcu jego biceps jest porównywalny do talii modelek, a przedramię ma większy obwód niż łydka większości ludzi, a nawet i niektórych ud. Istne monstrum. Następnie Larry spróbował swoich sił z Levanem. Oczywiście bez żadnego wsparcia Gruzin robił z Amerykaninem co tylko chciał. Dlatego też, aby jakoś wyrównać dysproporcje, Larry obwiązał się najpierw jedną, potem dwoma, a na koniec trzema gumami, by spróbować położyć Hulka. Ten jednak okazał się być i na to za silny. Jak już mówiłem, informacje na temat Levana i jego życia przed armwrestlingiem nie są tak obszerne jak w przypadku innych atletów. Niewiele wiemy na temat jego dzieciństwa i życia osobistego. Wiadomym jest tyle, że Levan od dzieciaka zdecydowanie bardziej wolał przebywać na boisku grając w piłkę, niż uczęszczać na zajęcia w szkole. Siłowanie na rękę rozpoczął w zasadzie przez przypadek w wieku dwudziestu lat, po tym jak dostrzegł go trener Lado Kuciszwili na siłowni, do której uczęszczał grając nadal w piłkę. Kuciszwili jest znanym ze swoich programów trenerem w Gruzji i dostrzegł on, że proporcje kończyny górnej Levana są stworzone do tej dyscypliny. Pomimo wątpliwości co do powagi tego sportu, kontuzje odniesione na boisku piłkarskim zaważyły o tym, że postanowił na dobre zaprzyjaźnić się ze stołem do siłowania. Już pierwszy start w Mistrzostwach Gruzji okazał się być sukcesem, gdyż skończył je na podium zarówno na lewą, jak i prawą rękę. To jednak nie było dla niego satysfakcjonujące, gdyż tak jak na prawdziwego Supermana przystało, Levan posiadał swój kryptonit, a był nim Gennady Kiwikwinia, który zdominował starty na obie ręce. Rok dwa tysiące trzynasty to debiut Hulka na arenie międzynarodowej, na Mistrzostwach Świata, które miały miejsce w Gdyni, aczkolwiek nie mógł być po nich zadowolony, gdyż na lewą rękę był czwarty, a na prawą dopiero dziewiąty. Sytuacja odmieniła się na mistrzostwach w dwa tysiące czternastym, gdyż Levan po raz pierwszy w karierze został ukoronowany najwyższym tytułem, zarówno na prawą, jak i lewą rękę. Od tamtego czasu na lewą rękę nie znalazł się jeszcze przeciwnik, który byłby w stanie mu zagrozić, aczkolwiek prawa ręka nadal była możliwa do pokonania. Dlatego też między dwa tysiące piętnastym a dwa tysiące siedemnastym rokiem na prawą rękę kończył na Mistrzostwach Świata kolejno drugi, jeszcze raz drugi w dwa tysiące szesnastym i dopiero piąty w dwa tysiące siedemnastym. Postanowił jednak ciężko pracować, by być niepokonanym niezależnie od kończyny i tak wygrał Złotego Tura dwa tysiące siedemnaście w Polsce, który jest pucharem świata tej dyscypliny.
A za tamtym sukcesem doszło Mistrzostwo Europy dwa tysiące osiemnaście, później świata, gdzie pokonywał dwukrotnie swoje największe zagrożenie, wspomnianego wcześniej Kiwikinię. Po zdominowaniu sceny Levan poświęcił uwagę cięższym zawodom, a mianowicie wendecie. W dodatku zmagał się w nich prawą, teoretycznie słabszą ręką. I tak dołożył on zwycięstwa w tym formacie nad Dmitrim Trubinem, Timem Bresnanem, Kirirgalem Ongarbajewem i Witalim Laletinem, stając się absolutnym mistrzem wendety, wygrywając przy tym pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Okres pandemiczny odbił się brakiem eventów w dwa tysiące dwudziestym roku, w których Levan mógł wziąć udział. Jednak we wrześniu tego roku doszło do starcia z jednym z najwybitniejszych i najsilniejszych armwrestlerów wszechczasów, Dave'em Chaffee. Po zaciętej walce legenda musiała uznać wyższość gruzińskiego giganta i tak oto Levan osiągnął zdecydowanie najważniejszy dla siebie triumf w swojej karierze. Do tej pory. Do tej pory, gdyż ma on dopiero trzydzieści osiem lat, co w siłowaniu na rękę wróży mu jeszcze bardzo długą karierę. Czy tak potężne przedramiona i bicepsy Hulka to dar, czy też da się je w jakiś sposób wytrenować do takich rozmiarów? Na pewno genetyka faworyzuje pewne proporcje kostne i grubości więzadeł, aczkolwiek gdyby ten sport opierał się wyłącznie na genach, to Levan nie wykonywałby tak niedorzecznych treningów z tak absurdalnymi ciężarami. Od razu postaram się wyjaśnić pewne aspekty ćwiczeń, jakie wykonuje Hulk, gdyż zapewne znajdą się wszechwiedzący, którzy będą krytykować zakresy wykonywanych ruchów, czy też wytkną brak techniki, tudzież zarzucą Levanowi ego lifting. Otóż w siłowaniu na rękę kluczowe są mięśnie wykonujące zgięcie ramienia od kąta dziewięćdziesiąt stopni w górę, zginacze nadgarstka i palców oraz mięśnie odpowiedzialne za pronację lub, jak kto woli, nawracanie ręki. Poza tym bardzo ważne są mięśnie samej ręki, międzykostne i glizdowate, po to, aby dłoń pozostała zwarta. Oprócz samej kończyny dochodzi grzbiet, który pomaga wyprowadzić top roll, hack i side pressure. Jest też bardzo ryzykowna technika wyprowadzana z tricepsa, ale mało kto z niej korzysta ze względu na znaczną możliwość odniesienia kontuzji. Stąd w planie treningowym Levana takie ćwiczenia jak cheat curl, czyli uginanie ramion ze sztangą, lecz z wybiciem z biodra, również w wersji siedzącej, wybijając sztangę ruchem podudzia, eliminując biodro i pracując zarówno koncentrycznie, jak i ekscentrycznie.
Dla Hulka nie liczy się, by wykonać pełen ruch w tym ćwiczeniu, lecz by potraktować więzadła jak największym ciężarem, po to, aby w walce również był w stanie odeprzeć ataki przeciwnika. No i dlatego ciężary, jakich Levan używa, wywołują zawrót głowy. sto czterdzieści dwa kilogramy na cztery powtórzenia w cheat curl stojąc, sto trzydzieści pięć kilogramów na dwa ruchy siedząc, dziewięćdziesiąt pięć kilogramów na trzy ruchy jednorącz w oparciu o udo siedząc. Poza tym nie ma wyciągu, którego Levan by nie zamknął, używając technik armwrestlerskich, a nieskuteczny w stanowieniu oporu dla Hulka był nawet samochód. Wyczyn Levana, który zrobił na mnie największe wrażenie, miał miejsce przy okazji specjala na pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji jego kanału na YouTubie. A miał on polegać na wykonaniu ruchu z hantlem o wadze około sto dwadzieścia kilogramów na modlitewniku. Ogólnie cały klimat i okoliczności filmiku są dla mnie czymś fantastycznym. Kilku gości skręca prowizoryczne hantle gdzieś w zapyziałej piwnicy w Gruzji. Dosłownie czuć wilgoć ścian i sufitu, który znajduje się tuż nad czubkiem głowy. Coś pięknego. Levan rozgrzewa się coraz to kolejnymi hantlami zmajstrowanymi przez kolegę. Nadeszła ostatnia próba. Ciężar utwierdzony na gryfie drutem skręconym na okrętkę. Koledzy podają Hulkowi hantel, ten oddala go od ciała i wykonuje ruch. Koledzy zbierają złom prosto na wagę, a na niej pojawia się liczba niemal sto trzydzieści cztery kilogramy. Definicja stalowego szoku. Mam nadzieję, że tym krótkim filmem zachęciłem kogoś do bliższego zainteresowania się postacią gruzińskiego Hulka, gdyż zdecydowanie należy mu się nieco więcej uwagi z racji bycia kimś totalnie unikatowym. To był stalowy szok, a teraz do następnego. Jednym z najlepszych sposobów na start, jakie przychodzą mi do głowy, jest wykorzystanie tych, którzy przeszli już przez ten sam proces i mogą zaoferować swoją pomoc. Dzięki temu nie musisz dochodzić do wszystkiego samemu i spędzać na tym miesiące lub lata, ale od początku dostajesz gotowe instrukcje, które nieporównywalnie przyspieszają twój rozwój. Właśnie dlatego stworzyłem encyklopedię sukcesu na YouTubie. Jest to seria filmów, w których od A do Z pokazuję wszystko, co niezbędne do zbudowania dużego kanału, spełnienia swoich ambicji, a ostatecznie przekucia tego na zysk finansowy. Pokazuję tu wszystko, czego nauczyłem się prowadząc jeden z większych kanałów w swojej niszy. Jeżeli chcesz poznać niefiltrowaną prawdę o prowadzeniu kanału, dokładne instrukcje krok po kroku, które prowadzą do sukcesu, skorzystaj z linku, który znajduje się w opisie tego filmu.